Haru, haru, haru. Harusku. Haru, harusku. Haru, haru. Cześć, Horusie. Cześć, Horusie, cześć. Hoshi, hoshi. Cześć, Hoshinko. Cześć, Hośku. Hoshi, hoshi. Hoshi, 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 Hoshinka. A tam siedzi Hanako. Hana, Hana, Hana. Jesteś Nelly. Nelly, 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 Nelly. Jest Nelisia przyszła. Cześć, Neleczku, cześć. Siśki do mnie zaraz przyjdą, tak? A Hoshi nie chce przyjść. Chodź, Hoszula. Hoshi, Hoshi, Hoshi. Hej. Kto to do mnie tu przyszedł, przyszedł? Kto to tu przyszedł i się tak wspina ładnie? No. Takie pieseczki fajne, tak. <laughs> Moje maluszki. No, takie gryzaczki już jesteście fajne. Ząbki urosły, tak. Gryzaczki moje śliczne. Mhm. Mhm.